Hej, witajcie. Dzisiaj jestem w Zara. Dzisiaj mierzę sukienki, także będzie fajne video. Wybrałam 6 sukienek, bardzo mi się podobają wszystkie. Mam nadzieję, że będą fajnie wyglądać i że nam się coś spodoba. Wybrałam 4 sukienki takie troszeczkę dłuższe i dwie sukieneczki krótkie, takie już typowo letnie. Naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy je zmierzę. Jestem bardzo podekscytowana. Zara ma przecudowne sukienki, także nie tracę czasu, tylko zabieram się za mierzenie. Mam na sobie pierwszą sukieneczkę. Jest to ta króciutka sukieneczka. Ja ją ubrałam w rozmiarze XS i ona kosztuje 45,99. I one są do rozmiaru XL. Taka dość ciekawa. Ona ma tutaj takie sznureczki z boku, które są tylko ozdobą. Nie można już sobie bardziej ścisnąć. Tutaj jest gumka, taka dość mocno dopasowana. No i taki dekolt. Troszeczkę się rozchodzi, także nie wiem, czy on by się dobrze tutaj trzymał podczas chodzenia. Nie, nie, jest ok. Jest ok. Fajne rękawy, takie bufiaste. Króciutka. Ja dzisiaj do sukieneczek będę mierzyć moje sandałki. Chyba lepiej jak na gołe stópki. Może nie do wszystkiego będą pasować, ale myślę, że i tak będzie lepiej. Także tak się prezentuje pierwsza sukieneczka. Taka bardzo króciutka. Ona jest naprawdę bardzo króciutka. Piękne kolory, piękne te kwiaty. Bardzo tak letnie, wiosenno. Tak świeżo. Tak z tyłu. Jak myślicie? Bardzo wygodna, naprawdę bardzo wygodna ta sukieneczka. Tutaj można by było sobie złapać ten dekolt jakąś niteczką i byłoby ok, żeby on się nie rozchodził. Chyba że komuś to przeszkadza, więc wtedy ok. Jest fajna, naprawdę fajna. Czuję się tak bardzo lekko w niej. Podobają mi się te rękawy. Ona jest taka naprawdę bardzo cieniuteńka. To jest 100% poliester, ta sukieneczka. Myślę, że nawet fajnie by wyglądał do jakichś fajnych klapeczek, czy nawet wysokich butów. Jak myślicie? Także to pierwsza sukieneczka, a ja mierzę następną. Tak prezentuje się kolejna sukieneczka. Ona jest z długim rękawem. To jest 96% wiskoza. Ja ją ubrałam w rozmiarze XS i ona jest troszeczkę droższa. Ona kosztuje 59,99 funta. Tak wygląda bez wiązania. Także można dowolnie się tutaj ścisnąć tym paseczkiem, jak kto lubi. Też taka bardzo króciutka, fajne kolory. Ona ma takie dziury tutaj na rękach, aż do samego końca. Te rękawy są takie dość długie, widzicie? Szerokie i długie. Tutaj zakończone takimi guziczkami fajnymi. Jak Wam się podoba? Fajne kolory. Też taka typowo letnia sukieneczka. Bardzo mi się podobają te kolory, te wzory. Tak z tyłu.
Jest fajna, jest naprawdę wygodna, fajnie tutaj pod szyjkę. Układa się bardzo fajnie. Taka bardzo zwiewna, elegancka. Naprawdę bardzo fajna. Tak się prezentuje druga sukieneczka. Dość dużo tego materiału tutaj na dole. Fajnie wyglądałaby ta sukieneczka do opalonego ciała. Ja jeszcze niestety nie jestem opalona, jeszcze nie byłam na słońcu, dopiero teraz się ciepło zrobiło. Weekend mam wolny, także wybieram się na plażę, trochę opalić ciałko. Mam nadzieję, że pogoda się nie zmieni i będę mogła pojechać. No dobrze, mierzę następną sukienkę. Hej, kolejna sukienka przymierzona. Nie spodziewałam się, że ona będzie tak wyglądać tutaj na piersiach, także tak się prezentuje. Czuję się trochę ogołocona, ale pomyślałam, że pokażę Wam, jak ona się prezentuje, chociaż ja nie czuję się w niej dobrze, z tym dekoltem takim dużym. Nie mam nic przeciwko noszenia taką sukienką, ale ja po prostu czuję się troszeczkę niewygodnie w takiej sukience. Ale mi się podoba. Ta sukienka to poliester i ona ma coś, jeszcze taki materiał jakiś w sobie metaliczny i on jest taki dość sztywny. Ja tą sukieneczkę ubrałam w rozmiarze S i ona kosztuje 49,99 funta. Także tak się prezentuje. Ona jest związana na szyję. Tutaj ma takie kółko na brzuchu, także ona jest tylko tym kółkiem tutaj złączona. Tak się prezentuje z tyłu. Tutaj wszystko ładnie się układa, nic nie odstaje w tej spódnicy. To jest już najmniejszy rozmiar tej sukienki, jaki jest dostępny, od S do L. Bardzo podoba mi się tył tej sukienki. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. Jak myślicie? Przód, no myślę, że może jakby był bardziej zabudowany tutaj ten dekolt. Napiszcie w komentarzu, czy podoba Wam się ta sukienka, co o niej myślicie, bo sama jestem ciekawa, co inne dziewczyny o niej myślą. Także tak się prezentuje sukieneczka, a ja nie tracę czasu i mierzę następną. I kolejna sukieneczka założona. Jest to ta piękna zieleń, cudowny kolor. Ja się czuję ekstra po prostu w zielonym kolorze. Myślę, że mi pasuje. Teraz już widzę, że mogłam wziąć rozmiar XS tej sukieneczki, bo ona tutaj jest na mnie troszeczkę za szeroka. Także ja ją ubrałam w rozmiarze S i ona kosztuje 49,99. I ona ma ponad 50% len i reszta to wiskoza. Taka długaśna. Zobaczcie, jak ona się prezentuje z tyłu. Tu ma bardzo ciekawy tył. Tutaj na szyjkę. I tak, ona jest na mnie tutaj zdecydowanie za szeroka, także XS byłaby lepsza. Tutaj mi odstaje w piersiach. Fajna długość. Ten tył naprawdę jest bardzo ciekawy, bardzo fajny. Podoba mi się. Podoba mi się tutaj ten sznurek pleciony. Wygląda bardzo fajnie. Może ona powinna być troszkę niżej. O, i wtedy ten sznurek jest bardziej naprężony. Także tak się prezentuje sukieneczka. Fajnie tutaj pod szyjkę. Tutaj też bardzo ładnie, nie jest za bardzo wycięte, także fajnie to wygląda. Tu ma rozporek na dole, z drugiej strony już nie ma. Jak Wam się podoba?
Bardzo wygodna, fajne tutaj marszczenia na brzuszku. Niby taka zwykła, a niezwykła. Jeszcze raz Wam pokażę tył. Także kolejna sukieneczka, bardzo fajna. Także ta eska jest taka dość spora tutaj, chyba że ktoś ma duże piersi, to wtedy będzie ok. Niestety na mnie jest troszeczkę za szeroka, ale podoba mi się bardzo. Wygląda mega, naprawdę wygląda fajnie i ten tył jest mega fajny. Także tak prezentuje się kolejna propozycja sukienkowa. A ja mam jeszcze do przymierzenia pomarańczową długą sukienkę. Założyłam kolejną sukienkę, to nie jest ostatnia sukienka, mam jeszcze jedną do przymierzenia, pomyliłam się. Jest to ta pomarańczowa sukieneczka, właśnie wiążę pasek tutaj. Ja założyłam ją w rozmiarze S, ona ma w sobie len, także ona jest taka mięciutka. Już widzę, że mogłam założyć rozmiar XS. Następnym razem biorę tylko XS-ki z sukienek. Już nie będę się obawiać, że się mogę nie zmieścić w nie. Także następne filmiki, jakie będę robić, to już będę mierzyć tylko XS-ki. To jest rozmiar S i kosztuje 49,99. Tutaj tak zakładana na szyjkę. Bardzo fajnie wygląda ten przód tutaj w tej sukience. Taka długa, aż do kosteczek. Taka dość prosta sukienka, a bardzo elegancka. Ładny kolor. Pokażę Wam z tyłu, jak to wygląda. No ona jest na mnie za szeroka, dlatego ona wisi z tyłu. Zobaczcie. Widzicie? Tutaj ta gumka wisi. To powinno być dopasowane. Także XS byłaby idealna. Tak z boku. Wszędzie ładnie się układa. Fajnie tutaj tak delikatnie puszczona. Podoba mi się. Piękny kolor. Bardzo podoba mi się ta góra tutaj. Jak myślicie? Ten paseczek jest też ciekawy. Ogólnie sukienka bardzo mi się podoba cała. Wygodna, elegancka, piękny kolor. Cudowna, po prostu cudowna. Czuję się w niej po prostu super. I teraz już naprawdę mam ostatnią sukieneczkę do przymierzenia, białą, długą. I ostatnia sukienka długa. Tak się prezentuje. Ja ją ubrałam już w rozmiarze XS, także rozmiar dobrałam dobry. I ona kosztuje 49,99. Bardzo ciekawa góra. Taka aż do kosteczek. Tutaj tak puszczona już od pasa. Ona ma w sobie bawełnę, także to jest bawełna, ma poliester, ma też len, także ona jest mega mięciutka. Typowa letnia sukienka. Z odkrytymi plecami. Zobaczcie, ma tylko sznureczki z tyłu. Tak się prezentuje. Także tylko ten przód tutaj zabudowany. Te sznureczki można sobie tak troszeczkę bardziej chyba związać z tyłu, żeby mocniej trzymało. Widzicie? I wtedy już tutaj dobrze trzyma ta góra. Podoba mi się tutaj ten przód, te kolory, te wzory.
Wygląda ładnie, naprawdę wygląda ładnie. Jak Wam się podoba ta sukienka? Te plecy tak super odkryte. Ja lubię, jak sukienki mają odkryte plecy. Także to ostatnia sukieneczka dzisiaj. Bardzo wygodna, bardzo fajna, bardzo kobieca. Idealna na lato, naprawdę idealna. Także ja dzisiaj przymierzyłam już wszystkie sukieneczki, które wybrałam. Napiszcie w komentarzach, która podobała Wam się najbardziej. Ja dzisiaj kończę moje wideo. Przymierzyłam już wszystkie sukieneczki. Mam nadzieję, że podobały Wam się sukienki, które wybrałam. Naprawdę wszystkie sukienki podobają mi się dzisiaj bardzo. Także żegnam się z Wami i do następnego razu. Cześć!